Cześć, mam na imię Jagoda i dzisiaj przychodzę do Was ze wzorem na te oto siateczkowe rękawy. Wzór jest bardzo prosty, więc jeśli macie wolne popołudnie, to zapraszam do szydełkowania. Powiem Wam teraz, jaką szerokość ma moja robótka. Jest to 44 cm. Wy zmierzcie się od pachy do pachy. U mnie od pachy do pachy wychodzi około właśnie 40 cm, natomiast na górze wychodzi mi 42 cm. Długość ma 11 cm. Teraz zmierzmy długość rękawa. Mój rękaw ma dokładnie 52 cm. Materiały, jakich użyłam, to włóczka z Action za około 5 zł. Jedna włóczka ma według producenta 100 gram. Ja takich włóczek zużyłam jedną i dosłownie troszkę, także pewnie zużyłam 120-130 gram włóczki. Szydełko mam w rozmiarze 4,5, nie wiem, czy tutaj dobrze widać. Pamiętajcie też, że jeśli macie cieńszą włóczkę niż moja, bo ta jest dość gruba, to musicie zrobić więcej oczek łańcuszka niż ja. Zaczynamy od pętelki i ja będę robić na moje wymiary 55 oczek łańcuszka. Jeśli potrzebujecie większe, to pamiętajcie, żeby zwiększać oczka o 3. Wtedy na końcu nie zostanie nam samotne oczko, lub jeśli potrzebujecie mniej, to zmniejszajcie też o 3 oczka. Ja będę pracować na mini robótce, żeby po prostu Wam pokazać wzór. Jest on bardzo prosty. Wy pracujcie na standardowych wymiarach. Wszystko będziecie mieli też na dole ekranu napisane. Każdy rząd. Jeśli macie już odpowiednią ilość oczek, to rozpoczniemy drugi rząd. I drugi rząd rozpoczynamy następująco. Zapamiętajcie pierwsze oczko za tym oczkiem, z którego wychodzi włóczka. To pierwsze oczko tutaj, w które byśmy się wbijali, w które będziemy się wbijać. Zapamiętajcie, możecie zaznaczyć znacznikiem i robimy 5 oczek łańcuszka w górę. 5. Robimy narzut i robimy słupek w tym oczku, które zapamiętaliśmy bądź zaznaczyliśmy. I robimy słupek. I za każdym razem tak będziemy zaczynać. Tak to wygląda. Następnie robimy 2 oczka łańcuszka, robimy narzut i szukamy trzecie oczko od naszego słupka. Odliczamy sobie raz, dwa, trzy i w tym trzecim robimy słupek.
I to jest cały wzór. Dwa oczka łańcuszka i słupek w trzecim oczku. Raz, dwa, trzy i słupek. Dojdźcie do przedostatniego słupka. Dobrze, zrobiłam już przedostatni słupek, dwa oczka łańcuszka, narzut i ostatni słupek powinien Wam wyjść w ostatnim oczku łańcuszka z pierwszego rzędu. Następnie robimy dwa oczka łańcuszka, obracamy naszą robótkę i robimy jeszcze trzy oczka łańcuszka w górę, narzut i robimy słupek w tej przestrzeni między jednym słupkiem a drugim słupkiem. I tak będziemy pracować w trzecim rzędzie, że w każdej tutaj przestrzeni będziemy robić jeden słupek. Wrócę do Was jeszcze na samym końcu, żeby pokazać, jak kończymy rząd. Jestem już tutaj przy końcu, zrobiłam przedostatni półsłupek, dwa oczka łańcuszka i teraz robię narzut i będziemy się wbijać w trzecie oczko. Raz, dwa, trzy. Robimy słupek w trzecim oczku, tu na samym koniuszku. I tak będziemy kończyć każdy rząd, żeby nasze słupki były jeden pod drugim, żeby to wszystko szło równiutko. I tak wygląda nasza siateczka. Myślę, że wzór jest bardzo prosty do zapamiętania, że uda Wam się zrobić. Zróbcie, jeśli chcecie mieć 11 cm, zróbcie jeszcze 6 rzędów, żeby łącznie mieć 9 rzędów. Kolejny rząd zaczynamy tak samo, czyli dwa oczka łańcuszka, trzy oczka łańcuszka i w każdej przestrzeni robimy słupek. W każdej przestrzeni robimy słupek. Spotykamy się przy rzędzie dziewiątym. Mam nadzieję, że dotrwaliście tutaj ze mną. Jesteśmy na końcu rzędu dziewiątego. Robimy jedno oczko łańcuszka, obracamy naszą robótkę i w każdym oczku z poprzedniego rzędu robimy jeden półsłupek. W każdym oczku. Jesteśmy przy końcu naszego 10. rzędu i tutaj przerabiamy trzy końcowe oczka łańcuszka. Te trzy oczka musimy w nich zrobić po jednym półsłupku.
I tak oto wygląda nasz wykończony przód naszej robótki. Teraz będziemy robić drugą stronę. Robimy 54 oczka łańcuszka. Jeżeli robiliście więcej oczek tych na samym początku, to musicie zrobić teraz o jedno mniej. Jeśli idziecie zgodnie z tym, co ja robiłam, to zróbcie 54 oczka łańcuszka, żeby nie zostało później jedno oczko na końcu. Jeśli macie zrobiony już swój łańcuszek, to robimy oczko ścisłe i w ten sposób mamy już tył naszej robótki. Robimy jedno oczko łańcuszka i tak samo wykańczamy tą stronę jak poprzednią, czyli półsłupek w każdym oczku do samego końca. Jak już macie zrobione półsłupki w każdym oczku, to robimy o dwa oczka łańcuszka, obracamy naszą robótkę, robimy 3 oczka łańcuszka i wracamy do naszego wzoru. Czyli narzut i co trzecie oczko łańcuszka robimy słupek. Dwa oczka łańcuszka, narzut i co trzecie oczko. Do samego końca. Pamiętajcie, ostatni słupek robimy w trzecim oczku, to powinno nam wyjść idealnie. I teraz tą stronę robimy tak samo jak tamtą. Robimy tyle samo rzędów, co poprzednia strona, czyli łącznie 9. Później wrócę i pokażę Wam, jak zrobić rękawy. Zaczynamy robić nasze rękawy. Jeśli macie już taką samą ilość rzędów z przodu, jak i z tyłu, to teraz zajmiemy się rękawami. I tak, składamy nasze dwie części na pół. Odnajdujemy pierwsze oczko, od którego zaczynaliśmy. Tutaj powinien wystawać kawałek włóczki. I w to oczko będziemy się wbijać. Robimy dwa oczka łańcuszka i robimy narzut i będziemy robić w tym oczku słupek. W tym oczku robimy słupek. Owijamy przez dwa i przez dwa i mamy w ten sposób zrobiony słupek. I tutaj stworzył nam się dwa oczka łańcuszka.
Jeszcze 3 oczka łańcuszka i wracamy do naszego wzoru. W każdej tutaj przestrzeni w koło będziemy robić słupek. Dookoła. W każdej przestrzeni. Zróbcie do końca i ja Wam pokażę, jak zakończyć. Jestem przy mojej końcówce. W tym ostatnim tutaj okienku zrobię jeszcze słupek, 2 oczka łańcuszka i tutaj mam ten słupek, z którego zaczynałam i łączę oczkiem ścisłym, wbijam się w trzecie oczko, szukam sobie raz, odliczam, raz, dwa, trzy i w trzecim oczku robię oczko ścisłe. I tak kończymy każdy rząd oczkiem ścisłym. 5 oczek w górę i w każdej przestrzeni jeden słupek. I w zależności od tego, jakie chcecie mieć długie te rękawy, ja tutaj przy tych moich niebieskich zrobiłam 27 rzędów. 27 rzędów, więc jeśli idziecie zgodnie z moimi wymiarami, to zróbcie 27 rzędów. Dam Wam jeszcze sposób na zwiększenie i zmniejszenie tych okien, które mamy. Zrobię sobie tutaj ten początek, czyli jeden słupek, dwa oczka, narzut, kolejny słupek i tutaj sobie zmniejszę. I ja to robię w ten sposób, dwa oczka łańcuszka, narzut, wchodzę w to pierwsze okienko, tak, zawijam sobie, przeciągam, zawijam, przeciągam przez dwa, robię kolejny narzut i w następnym oczku znowu zawijam i przeciągam przez trzy, przez trzy oczka mi przechodzi, także zostają mi dwa oczka i przez dwa. I ja tak zmniejszam. Nie wiem, może są jakieś inne, lepsze sposoby, ten jest mój i mi dobrze działa. Jeszcze raz. Dwa oczka narzut, chodzę w kolejne oczko, przeciągam, zawijam, przeciągam, zostaje mi dwa. Narzut do kolejnego oczka, przeciągam przez trzy oczka, tak żeby mi zostały dwa oczka na szydełku i przez dwa. To jest mój sposób na zmniejszanie okienek. Natomiast jeśli chcemy powiększyć, to robimy większą ilość słupków w jednym okienku, czyli robimy dwa oczka łańcuszka, jeden słupek, znowu dwa oczka łańcuszka i kolejny słupek w tym samym oknie. Wtedy automatycznie nam się te rękawy po prostu poszerzają, jeśli zrobimy więcej oczek.
Nasz ostatni rząd rękawa wykańczamy tak samo, jak wykańczaliśmy dekolt, czyli robimy jedno oczko łańcuszka i robimy półsłupek w każdym oczku dookoła. Możecie zrobić jeden rząd półsłupków, możecie zrobić dwa rzędy półsłupków, to już jak Wam się podoba. Ja zrobiłam jeden rząd półsłupków i u mnie właśnie wygląda to w ten sposób. Nie zapomnijcie na końcu rzędu zrobić oczka ścisłego, jednego oczka łańcuszka i odciąć włóczki i mamy skończony nasz pierwszy rękaw. Żeby zrobić drugi rękaw, to również składamy naszą robótkę na pół i szukamy trzeciego oczka łańcuszka i w trzecim oczku łańcuszka łapiemy, przeciągamy sobie włóczkę, dwa oczka łańcuszka i robimy słupek również w trzecim oczku. Szukamy trzeciego oczka. Robimy narzut. O, nie zrobiłam narzutu. Robimy narzut i robimy słupek. I robimy tak samo jak rękaw pierwszy. Naszym ostatnim zadaniem jest wykończenie dołu robótki. Wbijamy się w którekolwiek oczko z łańcuszka początkowego. U mnie troszkę przycięło nagranie. Przeciągamy sobie włóczkę. Robimy jedno oczko i półsłupki dookoła. W każdym oczku robimy jeden półsłupek. Możecie wykończyć dwoma rzędami półsłupków. Możecie wykończyć na przykład słupkami, żeby były większe, żeby się rozróżniało, żeby można było rozróżnić dół od góry, bo przy tych rękawach to wiem, że czasami można ubrać na odwrót. I tak robimy w koło. I w zasadzie to jest koniec. Na końcu nie zapomnijcie też zakończyć oczkiem ścisłym. I jeśli tutaj ze mną dotrwaliście, to bardzo Wam serdecznie dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że wszystko wytłumaczyłam, że wszystko było zrozumiałe, że udało Wam się stworzyć razem ze mną takie oto siateczkowe rękawy lub <laughs> może jakąś siateczkową dłuższą bluzkę. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie i widzimy się w kolejnych filmach.